Dzień dobry wszystkim. Nazywam się Marek Kozłowski, przyjechałem do Was z Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Zamościu. To jest pan Marek Świszcz z Komendy Miejskiej Policji w Zamościu, z Wydziału Ruchu Drogowego. To jest pani Marta, pani Agnieszka z Rady Rodziców. Bardzo serdecznie Was witamy i nie wiem, czy już słyszeliście, ale w Waszej szkole jest w dniu dzisiejszym Dzień Bezpieczeństwa w Ruchu Drogowym. Jest to połączona impreza wydarzeniem z otwarciem sygnalizacji świetlnej tutaj na ulicy Świętego Piątka na tym przejściu dla pieszych. Uwaga, czyli mamy sytuację taką, że dwójka dzieci chce przejść na drugą stronę jezdni.
W związku z tym musimy patrzeć, czy na pewno kierowcy się zatrzymali. Jeżeli widzimy, że samochód się zatrzymał, wtedy wchodzimy na jezdnię i przechodzimy.
Mamy sygnalizator. Sygnalizator nam pokazuje czerwone światełko. Czerwone co oznacza? Ale uwaga, zmieniło się światełko i teraz co się dzieje? Mimo że mam zielone światełko, to co ja muszę zrobić? No, co ja muszę zrobić? Dobrze, roz, rozejrzyjcie się. Śmiało, śmiało.
Jak przechodzimy, co nam nie wolno robić na tym przejściu? Kto wie?
Biegać.
Biegać nie można. Co jeszcze nie można?
Kopać piłki.
Kopać piłki. Co jeszcze nie możemy robić?
Skakać.
Skakać. I co tam jeszcze?
Yy, przez telefon rozmawiać.
Przez telefon rozmawiać. Już niebawem będzie przepis, który będzie zabraniał im za to będziemy wypisywać mandaty, jeżeli pieszy będzie szedł przez przejście i będzie rozmawiał przez telefon.
No to przechodzimy, przechodzimy, przejdźcie i teraz wróćcie do mnie jeszcze raz i pokażcie już wszystkim, jak się przechodzi przez przejście. Zapaliło się Wam zielone światełko i co robimy? To ładnie pokażcie, jak to się robi. Ładnie. Tak, lewo, prawo, lewo i przechodzimy. Samochody nie jadą i możemy przejść. Bardzo ładnie.
Bardzo serdecznie witam wszystkich. Dzień dobry. Witam uczniów klasy trzeciej C Szkoły Podstawowej numer sześć w Zamościu. Bardzo witam Was serdecznie. E, witam władze miasta z panem wiceprezydentem na czele Piotrem Zającem. Witamy księdza proboszcza parafii Świętego Krzyża Stanisława Bachora. Witam bardzo serdecznie dyrektora Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Zamościu, pana Marcina Kulika. Dzień dobry.
Witam serdecznie pana dyrektora Zarządu Dróg Grodzkich Marcina Nowaka. Witam bardzo serdecznie panią przewodniczącą zasiedla, osiedla Świętego Piątka, panią Annę Przytuła. Witam również e, Komendę Miejską Policji w Zamościu z panem naczelnikiem Marcinem Dudą na czele Wydziału Ruchu Drogowego. Witam również naszego przewodniczącego Rady Rodziców i członków Rady Rodziców Szkoły Podstawowej numer sześć, pana Marka Kozłowskiego. Jeszcze chciałem powitać panią Katarzynę Szkałubę, która też była inicjatorem i pełniła funkcję przewodniczącej Rady Rodziców w naszej szkole w poprzednim roku szkolnym, oraz panią wicedyrektor, panią doktor Weronikę Kołtun, która tutaj nadzoruje, koordynuje i pilnuje. Witam naszych nauczycieli bardzo serdecznie. E, witam wszystkich bardzo gorąco. E, dziękuję za przybycie. Miło nam, że po wielu trudach, wielu zabiegach udało nam się e, pozyskać fundusze na budowę sygnalizacji świetlnej na tej ulicy.
Jeżeli zapali się sygnalizacja świetlna o kolorze zielonym, tutaj właśnie koło waszej szkoły, ta nowo wybudowana, to co ja muszę jeszcze dodatkowo zrobić, żeby wejść na to jezdnię? Proszę, kolega w ostatniej ławce.
Patrzeć w lewo i w prawo.
Bardzo ładnie. Lewo, prawo, lewo. Jak masz na imię? Antek ma jeden punkt. Bardzo ładnie.
Wspólna inicjatywa wielu, wielu zaangażowanych stron i no cieszymy się, że doszło to do skutku. Sygnalizacja działa, bo sprawdzaliśmy. Mam nadzieję, że poprawiliśmy stan bezpieczeństwa w tej części miasta z korzyścią dla naszych mieszkańców. Cieszę się, że mogę, że mogę tutaj być, możemy się spotkać. Dziękuję wszystkim zaangażowanym.
Dziękujemy.
Pokażcie mi, że wy potraficie się rozglądać. Lewo, prawo, lewo. Przechodzimy. Przechodzimy.
Jako dyrektor Miejskiego Ośrodka Ruchu Drogowego bardzo się cieszę, że mogłem wspomóc budowę tego przejścia. Cieszę się, że nasi, nasi, <laughs> nasi uczniowie z miasta Zamość będą mogli bezpieczniej docierać do szkoły.
Na wszystko jest miejsce i czas, czyli biegamy na boisku, na sali gimnastycznej, ćwiczymy, gramy na telefonie, jeżeli mamy czas, siedzimy sobie w domu, prawda, lekcje już mamy zrobione, możemy sobie pograć, ale nie robimy tego na ulicy.
Dzieci, drogie dzieci, zapewne yy, za chwilkę zostaniecie poinformowani, jak z tego przejścia korzystać. To przejście jest przejściem wzbudzanym. Jeżeli chcemy przejść przez przejście, światło samo się nie zmieni. Trzeba poprosić sygnalizację o to, żeby to światło dała zielone. A w jaki sposób? Naciskamy guziczek, światło się zmienia i przechodzimy na jakim świetle?
I bezpiecznie przechodzimy i tego Wam życzymy. Dziękuję bardzo.
Jeżeli nie mamy chodnika, a pieszy chce iść do sklepu, do kolegi, kupić chleb albo pójść do kolegi porozmawiać, ale nie ma chodnika, to którędy on ma iść?
Po pasach.
Nie. To?
Przy brzegu ulicy.
Jak to się nazywa, ten element drogi?
Przez przejście?
Jak? Jak?
Pobocze?
Brawo. Jak masz na imię?
Leoś.
Ma też jeden punkt. Idę po bocznym.
To przejście jest stworzone, wybudowane dla Was, żebyście bezpiecznie każdego dnia mogły przyjść do szkoły i wrócić bezpiecznie do domu. Zanim włączycie zielony sygnał, zapali się zielone światełko do przejścia, nie zapominajcie, upewnijmy się jeszcze, czy na pewno samochód, który jedzie tą ulicą, stanął. Dziękuję bardzo.
Nie możecie jeszcze jeździć sami rowerkiem, chyba że jedziecie z opiekunem, czyli z rodzicem, tak? Po chodniku. To wtedy jest jeden przypadek, kiedy możecie się poruszać, a w ogóle sami nie powinniście się poruszać po jezdni, ani jeździć nie po chodniku, nawet po ścieżce dla rowerów. Skończycie dziesięć lat, pewnie w szkole będzie zorganizowane szkolenie, później zdacie egzamin, jak będziecie się uczyli dobrze tych przepisów i będziecie mieli kartę rowerową i wtedy będziecie mogli już jeździć sobie rowerem. Na razie tego Wam nie wolno.
W imieniu wszystkich rodziców chciałem podziękować przede wszystkim dyrekcji, panu dyrektorowi, że wiele lat starań o sygnalizację świetlną właśnie na ulicy Świętego Piątka dobiegło do skutku i dzięki, powiedzmy, no, wyeliminowaniu różnych zagrożeń, ryzyka, nasze dzieci są teraz bezpieczniejsze przez właśnie urządzenie ochrony pieszych, jakie jest sygnalizacja świetlna.
Ale jeżeli nie ma wyznaczonych przejść dla pieszych, czyli nie ma zebry namalowanej, piesi mogą przejść, ale pod warunkiem, że zachowują szczególną ostrożność. Co to znaczy szczególna ostrożność? To, co wcześniej mówiliśmy. Patrzymy w lewo, w prawo i jeszcze raz w lewo. Jeżeli nie ma żadnych pojazdów, wtedy możemy przejść na drugą stronę.
To proszę, proszę, podchodzimy, podchodzimy parami, tak jak wszyscy podchodzicie do sygnalizatora.
Pamiętamy, że chodzimy,
Co trzeba zrobić? Co? Wcisnąć guzik, tak. I co teraz czekamy, aż co?
zmieni się światło. Pamiętajcie, że z tamtej strony też będą chodzić piesi, to my musimy iść którą stroną? Prawą, tak? Żeby z tamtej strony też mogli spokojnie przejść. Przybliżcie się do mnie i idziemy prawą stroną. Rozglądamy się, tak, bardzo ładnie.
Tak.
Nagrody dla uczniów, którzy zrobili odblask. Którzy zrobili odblask. Bardzo proszę, Szymon Kozieł podchodzi do nas i może pan sobie To czekaj, ma, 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 Maja usiądź sobie.
Dobra. Magdalena Rachwał.
I usiądź sobie. Nie, nie, odblaski zostawiamy u nas.
Maja Burzy. Magdalena. Maja. Miksa Kolczyńska.
Nagrody, te nagrody ufundowała Rada Rodziców, czyli wszyscy wasi rodzice.
Nie, nie, to...
Maria Kierczyńska. Maciej Grat. Oskar Kurantowicz.
Nie, nie.
Kajetan Bubiło. Kasper Burzy. I Dawid Jakubczak.
Teraz czekaj, dobra. Ustawiamy się z prawej strony, z prawej strony. Z prawej i dynamicznie w dynamicznie w O. Teraz wszystkim, teraz wszystkim udało się bezpiecznie przejść na zielonym świetle.
Ja wam teraz przedstawiam pana dyrektora właśnie Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego, który jest organizatorem tego konkursu. I bardzo proszę o wręczenie nagród, specjalnych nagród, pucharów dla trzech, zdaniem komisji konkursowej, najlepszych wykonanych projektów odblasków. Zaczynamy od miejsca trzeciego. Trzecie miejsce Lena Dębińska. Lena, pokaż się nam, brawo. Proszę dyrektorze o puchar, wręczenie i trzeciego miejsca. Brawo. Drugie miejsce Zuzanna Błażejewicz. Bardzo prosimy.
Ja tak może najpierw podam tylko troszeczkę. I proszę bardzo.
Macie super nagrody. Pierwsze miejsce Emil Adamczuk. Nie ma? O.
To to przekażemy.
Bardzo. Za trzecie miejsce to jest Aleksandra.
Subujan.
Bardzo proszę.
Gratuluję przede wszystkim. Super. Dzięki, dziękuję jeszcze.
I poczekaj tutaj już.
Aha.
Drugie miejsce Hania Sokołowska.
Ponownie. Super dziewczyny, żeście dały taki czadu, że gratuluję.
Poproszę księdza o wręczenie nagrody za pierwsze miejsce. E, uczeń Antoni Sobański, bardzo proszę o wręczenie pucharu i dyplomu. Dobrze. Spróbujmy się jakoś ustawić do wspólnego zdjęcia.
Nie widzę, że się uśmiechacie.
Dobrze.